Podpiwek z Kolna, a konkretnie to z browaru Pełne Kufle. Kącik ciekawostek.
Podpiwek to doskonałe źródło polifenoli, składników mineralnych oraz witamin. Zawiera m.in. chrom, selen, cynk, witaminy z grupy B oraz kwas foliowy, kwas fitynowy i kwas pantotenowy. Podpiwek wspomaga prawidłową pracę układu odpornościowego oraz pokarmowego.
Skład jest o tyle ciekawy, że poza wodą, cukrem i dwutlenkiem węgla mamy także burak cukrowy, jęczmień, prażoną cykorię, chmiel, ekstrakt słodu jęczmiennego i kwasek cytrynowy. Ale hukło. Nice smoke. Trochę jakbym nalewał kolę. No serio, taka trochę kola. Lekko brązowe, zamglone w sumie, bo nie jest przejrzyste. Piany syknęła i jej nie ma. No zapach taki nikły. Powiedziałbym, że trochę takim właśnie burakiem cukrowym daje. Nie jestem jakimś ekspertem od podpiwków, bo może z jeden czy dwa w życiu piłem, ale zobaczmy. Ale jest mocno gazowany. Słodki, słodki. No taki słodki napój jęczmienny. No, czyli taki podpiwek. No fanem raczej nie zostanę, bo jest naprawdę bardzo słodki. I tak w sumie nie niesie żadnych jakichś specjalnych aromatów ze sobą. Ja na co dzień generalnie nie piję słodkich napoi, a to jest nawet słodsze od coli. No jak dla mnie naprawdę budzi takie bardzo mocne skojarzenia z kolą. Może właśnie takie trochę nawet z fortuną czarną. No nie wiem, to na pewno nie jest produkt dla mnie, ale jak lubicie podpiwki, no to wiadomo, że zawsze warto spróbować czegoś nowego. No jak dla mnie nie oddało, nie zrobiło jakiegoś wrażenia, ale i tak, wasze zdrówko.